No i właśnie, nieszczęsny.
Czego nieszczęsne? Ja bardzo lubię.
No właśnie chcę zapytać, czy to jest nieszczęsny kwas hialuronowy, bo taką ma troszeczkę teraz sławę, czy może jednak on znajduje też zastosowanie? Po części już wiemy, że znajduje, ale gdzie i dlaczego?
No wiesz co, kwas hialuronowy, tak jak wspomniałam wcześniej, jest substancją wypełniającą. Czyli my wykorzystujemy kwas hialuronowy wszędzie tam, jeżeli tam porównu, jeżeli porównujemy to z tą biostymulacją. Tam, gdzie my chcemy wypełnić ubytek w tkance w wyniku starzenia, czy w wyniku jakiejś asymetrii wrodzonych, bo tacy pacjenci też się zdarzają.
Mhm.
No i tutaj rozróżniamy dwa rodzaje kwasów hialuronowych. Kwestia produkcji kwasu hialuronowego. Są, jest kwas hialuronowy, który jest nieusieciowany i on służy nam zazwyczaj do nawilżania tkanek, bo tak jak wspomniałam wcześniej, on wiąże bardzo dużą ilość cząsteczek wody. Czyli dzięki temu, że robimy sobie zabiegi na, z, z użyciem nieusieciowanego kwasu hialuronowego, my zatrzymujemy wodę w skórze, w powierzchownych, środkowych warstwach, dzięki temu ona jest nawilżona, nawodniona. I z drugiej strony mamy kwas hialuronowy, który jest sieciowany i jest rodzajem no, implantu, wypełniacza, który my podajemy wszędzie tam, gdzie my chcemy uzupełnić ubytek bądź uwydatnić um, jakąś cechę charakterystyczną, którą chcemy na przykład uwydatnić u pacjenta, um, bo jest asymetria, bo chcemy wyglądać na przykład atrakcyjniej, a urodziliśmy się na przykład z malutką bródką albo z cofniętą brodą, to dzięki zabiegom z użyciem kwasu hialuronowego możemy bardziej tą symetrię twarzy uzyskać.
Mhm.
Czasami pacjenci mają bardziej takie zapadnięte te kości jarzmowe i też możemy tym kwasem hialuronowym um, poprawić ten wygląd, żeby pacjent wyglądał atrakcyjniej. No i to jest jakby stan taki wyjściowy, natomiast z biegiem czasu no, dochodzi do no, degradacji tkanek miękkich. I za pomocą tego kwasu hialuronowego też odbudowujemy ubytki w tkankach, ale też musimy wiedzieć, gdzie go użyć, żeby on właściwie dobrze wyglądał. Jest nie wszędzie.
Ja się tylko zapytam jeszcze jedną rzecz, czyli ta mezoterapia, czyli te podawanie tego, tego kwasu nieusieciowanego, czyli mezoterapia, to nie jest ten zły kwas, że tak powiem, o którym jest mowa, który tam gdzieś zostaje i tak dalej, tylko on służy poprawie jakości skóry.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast ten kwas usieciowany to jest ten, który ma tą złą sławę, ale właśnie go odczarowujemy i który pozwala nam jakoś zmienić, tak?
Modelować, modelować twarz, tak.
Okej. A czemu, skąd się wzięła ta, ta negatywna sława? Dlaczego tak się dzieje?